Witajcie, pielgrzymi! W tym filmie zobaczymy, jak przebiega Camino de Santiago w 2025 roku, więc przeanalizujemy, jak poszło w zeszłym roku. A potem zobaczymy zamieszanie, które powstało w związku ze zmianą zasad otrzymywania Composteli, dokumentu, który potwierdza, że przeszedłeś Camino de Santiago pieszo. Ponieważ to prawdziwy bałagan. Chodźmy! Prawie pół miliona pielgrzymów przybyło do Santiago w zeszłym roku. To zaskakujące, bo jeszcze kilka lat temu nikt nie szedł. 30 lat temu było ponad 100 tysięcy pielgrzymów, 15 lat temu 200 tysięcy, a w 2024 roku prawie 500 tysięcy. Co więc będzie w tym roku? Cóż, oczywiście przekroczymy pół miliona pielgrzymów, ale nie wzrośnie to tak bardzo jak w ostatnich latach. I powiem Ci dlaczego w tym roku jest konkurencja. W tym roku mamy Rok Święty w Rzymie, który jest co 25 lat. I są ludzie, którzy przyjeżdżają, zwłaszcza latem, aby zrobić Camino de Santiago i zdecydowali się zmienić to w tym roku na Rzym. Dlatego w tym roku, chociaż liczba pielgrzymów wzrośnie, nie będzie tak duża jak w innych latach. A kiedy jest nasz Rok Święty? Cóż, to już niedługo, w 2027 roku, pozostały nam 2 lata do rozpoczęcia Świętego Roku Jakobickiego. A jacy byli ci pielgrzymi w zeszłym roku? Cóż, przyjrzyjmy się tylko kilku rzeczom. Aby to zrobić, przeanalizujemy statystyki z biura pielgrzymkowego w Santiago, które są bardzo kompletne, a także te z aplikacji Buen Camino, która od jakiegoś czasu stała się przewodnikiem, aplikacją, którą noszą prawie wszyscy pielgrzymi, a jej statystyki są bardzo kompletne. Po pierwsze, są to pielgrzymi z całego świata. Do niedawna byli to Hiszpanie lub co najwyżej Francuzi, Niemcy, ale teraz pochodzą ze wszystkich krajów. W 2024 roku było prawie 40 tysięcy pielgrzymów ze Stanów Zjednoczonych, które stały się drugim krajem pod względem liczby pielgrzymów. 8 tysięcy pielgrzymów z Korei, 7 tysięcy z Australii, pochodzą ze wszystkich krajów. I to się utrzyma w 2025 roku. Odsetek pielgrzymów hiszpańskich spadnie, podobnie jak pielgrzymów europejskich, a wzrośnie przede wszystkim z krajów takich jak Stany Zjednoczone, Kanada, Meksyk, Australia, Nowa Zelandia. Są to kraje o dużym wzroście. A także, co będzie bardzo ważne, z Chin i Tajwanu. Widać było, że to się zbliża, rosły trochę znikąd, ponieważ prawie żaden pielgrzym nie pochodził z tego obszaru. W 2023 roku przybyło ich 3500, w zeszłym roku było ich 6200, a w tym roku liczba ta będzie wyższa i nadal będzie rosnąć. I uświadom sobie, że nawet jeśli tylko niewielka część pochodzi z Chin i Tajwanu, jest ich tak wielu, że zapełnią Camino. Zwróć na to uwagę. Po drugie, przychodzą w każdym wieku, jest to trasa uniwersalna. Wcześniej byli to ludzie między 30 a 60 rokiem życia. W zeszłym roku przyjechało 50 tysięcy osób powyżej 65 roku życia. I tyle samo poniżej 18 roku życia. I to się będzie utrzymywać.
Po trzecie, przybywają wszystkimi drogami. Jak wiesz, istnieje wiele szlaków, które nazywane są Camino de Santiago, jeśli nie, wyjaśnię Ci to. Jest droga francuska, która zawsze była najczęściej używaną trasą. Ale jest też droga północna, droga pierwotna, droga portugalska, jest wiele, wiele szlaków. A największy wzrost odnotowuje się właśnie na drodze portugalskiej, na tej centralnej, a zwłaszcza na tej wzdłuż wybrzeża. I tak będzie nadal, widać to po zapytaniach, które otrzymujemy, że w roku 25 nadal będzie stagnacja drogi francuskiej, która, będąc najważniejszą, ma już stabilną liczbę pielgrzymów, jest dojrzałym szlakiem. Znaczący wzrost drogi środkowo-portugalskiej i drogi angielskiej, a zwłaszcza drogi portugalskiej wzdłuż wybrzeża. Należy wziąć pod uwagę tempo wzrostu, ponieważ uważamy, że rośnie ono w szybszym tempie niż liczba dostępnych miejsc noclegowych, dlatego w najbardziej ruchliwych miesiącach trzeba będzie uważać, aby znaleźć zakwaterowanie. Jeśli chodzi o szlaki, które nie docierają do Santiago, najbardziej rosną te, które łączą się z innymi szlakami do Santiago, Camino de Santiago de Madrid i Camino del Salvador, który jest szlakiem łączącym Leon i Oviedo przez góry. A spoza Hiszpanii mamy głównie Via Le Puy-en-Velay i Via Arles, które bardzo się rozwijają. W rzeczywistości wszystkie trasy we Francji odnotowują duży wzrost, a w mniejszym stopniu także w Niemczech. Czy wiesz dlaczego? Dlatego, że drogi te stają się coraz lepsze. Można zauważyć, że coraz mniej Francuzów przybywa do Santiago, a także mniej lub tyle samo niemieckich pielgrzymów, ponieważ decydują się oni na pokonywanie szlaków we własnych krajach. Są one coraz lepiej oznakowane, mają lepsze zakwaterowanie i decydują się na trasy we Francji, a Niemcy w Niemczech. I po czwarte, kiedy przyjeżdżają? Cóż, przez cały rok widzę pielgrzymów przechodzących w grudniu. Podczas gdy wcześniej było to głównie latem, zwłaszcza w lipcu i sierpniu, teraz rozprzestrzeniło się to na cały rok. W zeszłym roku po raz pierwszy miesiącem, w którym na trasie było najwięcej pielgrzymów, był maj. Widzieliśmy wzrost wiosną, ale w zeszłym roku po raz pierwszy maj był na pierwszym miejscu. Wrzesień i kwiecień również znacznie wzrosły. W rzeczywistości w tym roku musimy zwrócić uwagę na kwiecień, ponieważ zbiega się on z Wielkim Tygodniem. A jeśli dodamy do tego wzrost liczby pielgrzymów w tym miesiącu, to kwiecień, maj i wrzesień będą bardzo ważnymi miesiącami, a następnie sierpień, lipiec i czerwiec. I jeszcze kilka danych. Jak pielgrzymi pokonują trasę? Cóż, głównie pieszo. I to jest interesujące, ponieważ do niedawna nawet 1/3 pielgrzymów wybierała na przykład rower. Ale to się zmniejsza. W zeszłym roku było 20 tysięcy rowerzystów, co w porównaniu do pół miliona stanowi mniejszość. I jeszcze jako ciekawostka temat pielgrzymek kobiet. Do niedawna był to szlak głównie męskich pielgrzymów, a po pandemii sytuacja się wyrównała i obecnie kobiet jest nawet nieco więcej niż mężczyzn.
Jest też ważny temat tego, ile pielgrzymi podróżują. Do tej pory zasada zdobywania Composteli mówiła, że trzeba było pokonać ostatnie 100 km pieszo, aby dotrzeć do Santiago na piechotę. Oznaczało to, że duża liczba pielgrzymów pokonywała tylko ostatnie 100 km. W rzeczywistości w zeszłym roku połowa pielgrzymów, 250 tysięcy, pokonała tylko ostatnie 100 km. Dla mnie to trochę za mało. Bo żeby intensywnie przeżyć Camino, doświadczyć jego wolności, uniwersalności, problemów, które się pojawiają, a które łatwo pokonać, hojności, która jest na trasie, trzeba nieco dłuższej pielgrzymki. Innymi słowy, jeśli możesz zrobić dodatkowy dzień, dwa, dodatkowy tydzień lub zacząć w Roncesvalles, będziesz miał o wiele lepsze doświadczenie Camino de Santiago. No cóż, ale zasada się zmieniła i teraz musisz przejść 100 km z dowolnego miejsca, z dowolnego Camino de Santiago. Innymi słowy, możesz iść z Madrytu do Cercedilli i już przeszedłeś Camino de Santiago. I dodają jeszcze jedną rzecz, że musisz dotrzeć do Santiago, wykonując ostatni etap pieszo. Nie precyzują, który etap jest ostatni, czy jest to 30, czy 20, czy 5 kilometrów, ale jest to również bardziej kłopotliwe, ponieważ jeśli wybierzesz 100 km na zagranicznym odcinku, na przykład w Portugalii od Porto lub na trasie drogi Le Puy-en-Velay we Francji, musisz pokonać kolejne 70 km pieszo w Hiszpanii i oczywiście ten ostatni etap, który nie wiemy, co to jest, aby dotrzeć do Santiago pieszo. Co za bałagan. I dlaczego tak się dzieje? Ostatecznie ma to pewien sens, ponieważ pozostawiono ich w sytuacji typu próbuję, ale nie mogę, polegającej na przyjęciu wszystkich jako pielgrzymów, nie tylko tych, którzy idą 100 lub więcej kilometrów pielgrzymami, ale każdy jest pielgrzymem. I jest to dychotomia, która pojawiła się w XX wieku, ponieważ do tego czasu ludzie pielgrzymowali do Santiago i szli Camino de Santiago. I to było to samo. Kiedy jednak pojawiły się autobusy, pociągi i samoloty, można było pielgrzymować do Santiago bez chodzenia po Camino de Santiago. Można było odbyć pielgrzymkę do Santiago, być pielgrzymem, przybyć samolotem i udać się do grobu apostoła Santiago, ale nie przejść ani jednego kilometra. Istnieje więc dylemat dwóch punktów widzenia. Jesteś pielgrzymem, jeśli dotarłeś do Santiago lub jeśli przeszedłeś trasę i jest tylko jeden dokument – Compostela. Mój pomysł, który zaproponowałem już w filmie na tym kanale, jest taki, że powinny istnieć dwa dokumenty. Compostela, która zaświadcza, że dotarłeś jako pielgrzym do Santiago, niezależnie od tego, czy przeszedłeś kilometr, 100, 1000, żaden, cokolwiek. Jesteś pielgrzymem, który dotarł do Santiago i potrzebujesz dokumentu, aby to udowodnić. I jeszcze jeden, nazwij go jak chcesz, Compostela Premium, Compostela Plus, cokolwiek, który dowodzi, że oprócz odbycia pielgrzymki do Santiago, przeszedłeś Camino de Santiago, że jest to dodatkowy bonus, że dobrze jest przejść Camino de Santiago. Zachęcano do tego przede wszystkim od lat 60. wraz z chęcią odzyskania Camino pieszo i jest to coś, co pomaga w pielgrzymce. Ale tak, długoterminowa podróż, nie ostatni etap 5 km ani 100 km, ale taka, w której można intensywnie doświadczyć cnót Camino de Santiago. Do tego potrzeba co najmniej 10 lub 15 dni, czyli minimum 300 km. Co wydarzy się w tym roku?
Czy zasady dotarcia do Composteli zostaną ponownie zmienione? Czy liczba pielgrzymów na ostatnich 100 kilometrach zostanie wyczyszczona i czy wzrośnie na 100 kilometrach innych odcinków? Cóż, dam Ci znać, zobaczmy, co się stanie. W międzyczasie możesz skomentować ten film, zobaczyć, co myślisz o tej zmianie zasad lub jak widzisz Camino w 2025 roku. Buen Camino!